Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Michał Perlik, dyrektor wykonawczy do spraw zarządzania finansami w P K N Orlen. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Porozmawiamy sobie o ekologicznej rewolucji, czy energetycznej rewolucji, ale zaczniemy od tak zwanych zielonych obligacji, bo Orlen jest tutaj no, bardzo innowacyjną spółką, tak bym to określił. Mało kto przed nim to zrobił, jeśli chodzi o świat, bo w Polsce to nikt w zasadzie. Co to takiego są te zielone obligacje?
Zielone obligacje to e, obligacje, z których środki mają być przeznaczone na konkretny cel, związany właśnie z zieloną transformacją energetyczną. Tak też jest w naszym przypadku. Emitując nasze obligacje, obiecaliśmy obligatariuszom, że środki pochodzące z emisji przekażemy na trzy cele. Na rozwój odnawialnych źródeł energii, na rozwój tak zwanej nowej mobilności, czyli sieci ładowarek aut elektrycznych i sieci do ładowania wodorem oraz na rozwój instalacji recyklingu.
Czyli zielone obligacje y, prosto prowadzą do transformacji energetycznej.
Dokładnie. To jest w tej chwili bardzo popularne narzędzie do pozyskiwania pieniędzy. Rzeczywiście w naszej branży
Ale w Polsce nikt tego nie robił, prawda? Nie było jeszcze zielonych obligacji tego typu.
w Polsce były zielone obligacje na rynku krajowym. Mhm. Żadna polska firma nie wyszła do tej pory na rynek europejski z tak dużą emisją. Nasza emisja to była emisja na poziomie pięciuset milionów euro. To jest tak zwana benchmarkowa, to jest tak zwana benchmarkowa emisja, pół miliarda euro.
No, czyli ponad dwa miliardy
I to jest emisja, która spotyka się z bardzo dużym zazwyczaj zainteresowaniem ze strony europejskich inwestorów. Żeby móc myśleć o takiej emisji, trzeba mieć odpowiednio duży portfel zielonych inwestycji. Pół miliarda euro to jest prawie dwa i pół miliarda złotych.
złotych, tak.
Co więcej, te inwestycje muszą być zlokalizowane w czasie. To znaczy możemy te środki poświęcić na refinansowanie już zrealizowanych zielonych projektów, ale tylko tych, które zostały dokończone w okresie maksymalnie dwóch ostatnich lat, albo możemy je poświęcić na nowe inwestycje, ale tylko te, które zrealizujemy w ciągu trzech najbliższych lat.
Mhm.
Więc ten okres czasu, ten okres, w którym możemy wydatkować te środki, jest dosyć krótki.
Warunki są konkretne takie.
No i z tego powodu niewiele jest firm, które mają tak zielony portfel inwestycji z tak skondensowany w tak krótkim okresie. Do tego, żeby wyjść na rynek z zielonymi obligacjami, potrzebna też jest odpowiednia strategia i odpowiednie podejście firmy. My we wrześniu zeszłego roku, jako jedna z pierwszych firm w Polsce, chyba pierwsza duża firma w Polsce, ogłosiliśmy naszą strategię dekarbonizacji. I to był milowy krok właśnie w kierunku transformacji energetycznej i krok, który pozwolił nam wyjść do inwestorów właśnie z propozycją zielonych obligacji. Kolejnym krokiem...
A czy to prawda, wejdę w słowo, że w ciągu dziewięćdziesięciu pierwszych minut od rozpoczęcia oferowania tych chętnych było już tak wiele, że, wielu, że w zasadzie mogliście się nie martwić o upłynnienie tych obligacji?
Aha. Tak, to zainteresowanie było naprawdę bardzo, bardzo duże. W sumie zebraliśmy zapisów na blisko trzy miliardy euro, od ponad dwustu, czyli sześć razy tyle, ile oferowaliśmy, od ponad dwustu inwestorów i rzeczywiście w ciągu pierwszej półtora godziny udało nam się już zebrać ponad miliard euro.
No sześć razy więcej.
Tak? Dalej budowaliśmy sobie, w ciągu kolejnych godzin budowaliśmy sobie tą księgę popytu, co też pozwalało nam zejść z oferowanej ceny.
Mhm. Z ceną.
Tak? Ostatecznie skończyliśmy na kuponie w wysokości jeden przecinek sto dwadzieścia pięć procent i to jest naprawdę bardzo dobry wynik, bo to jest ponad dwukrotnie taniej niż emisje oferowane przez Orlen pięć czy siedem lat temu.
Mhm. A czy dzisiaj już możemy powiedzieć, w jakiej, w jakim procencie, czy w jakiej części pieniądze z tych obligacji na poszczególne elementy będą przeznaczane, czy to jeszcze niedoprecyzowane jest?
Nie, możemy o tym mówić. Większość będzie przeznaczona na O Z E, czyli na rozwój odnawialnych źródeł energii.
I tu wiemy konkretnie na co?
Refinansujemy to, co już, to, co już kupiliśmy, bo w tym roku kupiliśmy cztery farmy wiatrowe łącznie o mocy ponad stu mega.
Aha.
W planach mamy kolejne, zarówno onshore'owe, jak i offshore'owe. Ten nasz flagowy projekt, czyli rozwój, rozwój morskich, morskich elektrowni wiatrowych o mocy jeden i dwa gigawata. On co prawda wejdzie w tą fazę inwestycyjną dopiero po dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale teraz już wydajemy pieniądze na przygotowanie się do tej inwestycji i te środki również możemy, czy, czy te wydatki również możemy pokryć z pieniędzy pozyskanych z tej inwestycji.
Mhm.
W drugiej kolejności to są właśnie projekty związane z ładowarkami i infrastrukturą ładowania wodorem. W najmniejszej części zostanie to przeznaczone na instalacje do recyklingu odpadów.
Czyli rozumiem, że za jakiś czas na stacjach będzie można i zatankować wodór, i naładować auto elektryczne z gniazdka, no z ładowarki, tak?
To już jest możliwe.
Ale stacji wodorów ładowania jeszcze chyba
W Polsce nie mamy stacji ładowania wodorem.
publicznie dostępne.
Mamy Mamy dwie takie stacje na naszych stacjach w Niemczech. Chcielibyśmy być pierwszą firmą, która zaoferuje możliwość ładowania samochodu w Polsce. Myślimy o rozwiązaniu, które zapewni możliwość ładowania zarówno aut osobowych, jak i autobusów. Bardzo zależy nam na tym, żeby wejść we współpracę z poszczególnymi miastami, wspomagać ich również w dekarbonizacji ich transportu. Wodór jest o tyle ciekawym paliwem, że ładowanie trwa istotnie szybciej niż ładowanie.
Tyle co tankowanie w zasadzie.
Dokładnie tak, to jest kilka minut na zatankowanie kilku kilogramów wodoru, a dystans, który pokonuje czy samochód, czy autobus na wodorze, jest dwu- albo trzykrotnie większy niż to, co jest w stanie pokonać auto elektryczne, więc ma to swoje niewątpliwe zalety. Pewną przeszkodą jest nadal cena, ale jest wiele opracowań, które mówią o tym, że w momencie, kiedy dojdzie do wyskalowania tej technologii, cena automatycznie musi spaść, przez co te samochody, te pojazdy staną się jeszcze bardziej dostępne. W tej chwili muszą być...
I będzie niższa niż cena benzyny w tej chwili?
Czy cena wodoru będzie niższa od ceny benzyny, to też zależy od tego, o jakim wodorze mówimy. Oczywiście chcielibyśmy finalnie oferować tylko ten wodór zielony. Do jego wytworzenia potrzebny jest prąd pochodzący z odnawialnych źródeł energii, a najlepiej nadmiar tego prądu, czyli taka sytuacja, jaką mamy w tej chwili w Niemczech. Są takie okresy, gdzie Niemcy dysponują nadmiarem zielonej energii i mogą z niej wytwarzać wodór. My cały czas jesteśmy jako Polska w procesie transformacji energetycznej, cały czas rozwijamy naszą infrastrukturę mhm. ozową i na pewno w pewnym momencie dojdzie do tego, że będziemy mogli wytwarzać tani wodór z nadmiaru posiadanej energii. Ale w tym momencie chcemy mieć już infrastrukturę do jego ładowania. To jest ten dylemat jajka czy kury, co powinno być pierwsze i co jest pierwsze. Ktoś musi zrobić ten pierwszy krok, musi zainwestować pieniądze, żeby całość, całość tego przemysłu związanego z ładowaniem wodorem mógł, mógł zaistnieć, tak? Mógł zaistnieć.
Mhm.
W tej chwili mamy taką sytuację w Polsce, że mamy jeden samochód, mamy jedną Toyotę w Warszawie, którą można za, za, zatankować wodorem, ale żeby to zrobić, trzeba ją ładować na, na lawetę i wieźć do Berlina. Nie jest to pewnie optymalne rozwiązanie, tak?
No chyba że to są samochody jeżdżące w szeroko pojętej grupie Polsatu, bo, bo akurat tutaj tych samochodów jest dużo i są też stacje, no ale na razie wewnętrzne, to gdzieś każdy musi zaczynać. Zastanawiam się nad jedną rzeczą, bo wodór jedną sprawą, a ładowanie samochodów z gniazdka drugą sprawą. I pojawiła się taka informacja, że właśnie u was w grupie jedna ze spółek będzie tworzyła ładowarki takie przy latarniach. Jak, ten, jak ta koncepcja wygląda? Co, co to będzie w ogóle? Przy każdej latarni może być system ładowania samochodów elektrycznych?
Trzeba zacząć od wytłumaczenia, jak wyglądają w ogóle zwyczaje, jeżeli chodzi o ładowanie samochodów elektrycznych na rynkach pewnie bardziej mhm. rozwiniętych, jeżeli chodzi o ten element, niż Polska, tam gdzie tych samochodów, tych aut jest już jest stosunkowo dużo. I siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent ładowań to są ładowania, które odbywają się w domu albo w biurze, czy w miejscu pracy. Wtedy, kiedy samochód stoi, mamy dużo czasu i możemy go załadować nie szybką ładowarką, tylko taką normalną, tradycyjną ładowarką.
No tak, jedziemy na osiem godzin czy więcej do pracy.
Mamy dokładnie sześć osiem godzin na to, żeby samochód się naładował. Wówczas to ładowanie jest tańsze. Tego typu ładowarki są oczywiście coraz częściej również w Polsce instalowane w biurowcach, są instalowane w apartamentowcach, ale są też ludzie, którzy nie mieszkają, e, mieszkają w starszym budownictwie i również chcieliby załadować swój e, samochód, więc tego typu rozwiązanie, o którym mówi pan redaktor, jest odpowiedzią na e, takie potrzeby. Tak? Są również osoby, które nie pracują w biurze, ale pracują w jakimś sklepie, e, gdzie też nie ma bezpośredniego dostępu do, do ładowarki. E, to jest właśnie rozwiązanie skierowane do nich. Ale oprócz takich ładowarek w latarniach, rozwijamy też sieć szybkich ładowarek, e, zarówno w centrach miast, jak i na trasach tranzytowych. One też są bardzo ważne, mhm. bo o ile te siedemdziesiąt procent ładowania odbywa się w domu i w pracy, no to mamy jeszcze trzydzieści procent ładowania, które odbywa się w trakcie podróży. I tutaj nikt nie chce czekać ośmiu godzin, żeby załadować swój samochód jadąc z punktu A do punktu B, tylko chce to zrobić w piętnaście, trzydzieści minut czy trzydzieści minut.
No trzydzieści maksymalnie, żeby odpocząć.
Może oczywiście za to więcej zapłacić, ale oczekuje, że ten samochód zostanie załadowany szybciej. Dlatego rozwijamy właśnie ładowarki również na naszych stacjach przy głównych szlakach komunikacyjnych. Robimy to też w dużych miastach, bo jesteśmy świadomi, że w przyszłości będą użytkownicy również w miastach, którym będzie zależało na szybkim ładowaniu, jak na przykład taksówkarze albo kurierzy, którzy mhm. dowożą różne rzeczy. Dla nich czas to pieniądz i również nie mogą czekać kilku godzin, aby ich samochód się z powrotem naładował.
No dobrze, ale panie dyrektorze, wyobraża pan sobie taką sytuację, że parkujemy tak jak teraz, parkujemy przy ulicy na miejscach parkingowych i przy każdej latarni, czy tam przy którejś latarni, jak w dzień nie świeci, no to wpinamy sobie ładowarkę i, i już.
Jak najbardziej, jak najbardziej. To już się dzieje, tak? U nas jest to pewnego rodzaju innowacja, ale w Skandynawii jest to...
Bo najpierw na Pomorzu, na Pomorzu będą te ładowarki, tak?
Najpierw zaczynamy od Pomorza, tak? Stopniowo na pewno będziemy rozwijać ten pomysł na, na inne regiony.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, czy nie sądzi pan, że dzisiaj problemem nie tyle jest też dostępność tych ładowarek szybkich, co e, brak ujednoliconego systemu płatności? Dlatego, że żeby zatankować czy załadować samochód na, w jednej sieci muszę mieć jakąś tam kartę, żeby gdzieś inną kartę. A jak podjeżdżam na stację, czy Orlenu, czy inną, no to wyjmuję gotówkę i płacę. A teraz nie ma takiej możliwości.
Tak, zgadza się.
Ładowanie aut elektrycznych odbywa się na trochę innych zasadach niż tankowanie pojazdu. To też wynika jakby z samego procesu, ale ja w pełni zgadzam się, że rynek czy życie nie lubi próżni i jeżeli widzimy, że pewne rozwiązania nie są efektywne z punktu widzenia konsumenta, na pewno pojawią się na rynku rozwiązania integrujące te różne formy płatności. Jestem pewny, że w pewnym momencie zobaczymy rozwiązanie, które z punktu widzenia konsumenta będzie przyjazne, przejrzyste i, i atrakcyjne. To jest tylko kwestia czasu. Proszę pamiętać, że w tej chwili ta część działalności nie jest jeszcze dochodowa. Tak? Inwestycje w ładowarki to są duże kwoty. Szybkie ładowarki to jest inwestycja rzędu kilkuset tysięcy złotych.
I nie w każdym miejscu można zrobić, prawda?
Trzeba jeszcze do tego doprowadzić przyłącze, tak? I nie w każdym miejscu można to zrobić. Samochodów elektrycznych w Polsce nadal jest niewiele, nawet jeżeli wliczymy w to hybrydy z możliwością ładowania bezpośredniego. Tak? Więc stopniowo ten rynek na pewno będzie się rozwijał. Te rozwiązania będą też ewoluowały w kierunku, w którym będą potrzebować tego odbiorcy.
Mhm. A jak pan patrzy na całość rynku, w ogóle na to, co się dzieje w tej chwili, nie tylko chodzi o same auta elektryczne czy systemy ładowania, ale w ogóle o tę transformację energetyczną. No, są pewne zapisy czy wymogi unijne, czy Unia, która wymusza na nas pewne zmiany. To w którym my jesteśmy miejscu? Czy to jest tak, że my dopiero, nie wiem, raczkujemy, zaczynamy, czy już pewne decyzje, kroki zostały podjęte i widać, że ten, ta zmiana się rozpędza u nas?
Ta zmiana się rozpędza zarówno u nas, jak i w całej Unii. Tak? Trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że transformacja energetyczna, czy generalnie proces dekarbonizacji jest w tej chwili numerem jeden na agendzie Komisji Europejskiej i bardzo wiele rozwiązań, które promuje Unia, czy to regulacyjnych, czy to finansowych, ma ten proces wspierać i, i jeszcze bardziej przyspieszać. My na pewno jesteśmy gdzieś na początku tej drogi. Tak? U nas nadal siedemdziesiąt procent energii produkowane jest z węgla. W zeszłym roku jedna z firm doradczych wypuściła taki ciekawy raport, w którym pokazała jeden ze scenariuszy odpowiadający na pytanie, co musi się zdarzyć w Polsce, żeby do dwa tysiące pięćdziesiątego roku osiągnąć neutralność klimatyczną. I okazuje się, że musimy dobudować prawie sto gigawatów nowych mocy wytwórczych energetycznych w odnawialnych źródłach energii versus dziesięć, które mamy obecnie, tak plus, plus minus, tak?
Więc to jest olbrzymia inwestycja, a ona dotyczy tylko i wyłącznie O Z E. Musimy do tego dobudować niskoemisyjne źródła energii stabilizujące, może musimy pomyśleć o, o atomie. Łącznie na całą transformację energetyczną według tego raportu musimy przeznaczyć jeszcze trzysta osiemdziesiąt miliardów euro. To jest jeden do dwóch procent P K B rocznego. Także są to olbrzymie, olbrzymie pieniądze. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy też efektywnie wykorzystywali te środki unijne, które do nas płyną i będą płynęły w dosyć istotnych kwotach. No i my jako Orlen też staramy się w tym bardzo mocno partycypować. Tak jak powiedziałem, mamy wiele projektów skoncentrowanych na, na transformacji energetycznej, na zrównoważonym rozwoju. W ciągu najbliższych dziesięciu lat chcielibyśmy wydać przynajmniej trzydzieści miliardów złotych na tego typu inwestycje.
Dziękuję pięknie. To będzie puenta naszej rozmowy.
Dziękuję bardzo.
Michał Perlik, dyrektor do spraw zarządzania finansami w P K N Orlen. Dziękuję za wizytę w studiu.
Bardzo dziękuję.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.